Cześć, to i dzisiaj robię, no nie wiem, takie, takie co Amelia przesyła, takie, takie mam sobie kuleczki i mam tu napisane no, kolory jakie, więc takie, takie jedzenie. I one mają różne smaki, potem będę jelly beansów, więc zaczynajmy. Czerwony. Yy, czerwony. No, tak wygląda. Tu mam napisane sy, więc no. Taki smak. Najpierw taki smak orężady, a potem takich, takich kabelków, co się... Nie, dziesięć na dziesięć. Dobra. Ten już odkładam. Zielony. Jezu, ja już jadam zielonego. Taki dobry jest. Na pewno jabłko. Dobra. Mm. Jabłko. Zdecydowanie jabłko. dziesięć na dziesięć. Wkładamy. Pomarańczowy mam? Tak jest. Boże, kiedy będzie fioletowy? Fioletowy to może być borówka. Taki. Dobra. Hmm. Pomarańcza. Trochę nie lubię pomarańczy. Um, osiem na dziesięć. Dobra. Fioletowy. O Jezu. Mam fioletowy. Tak wygląda, na pewno dobry. A, mm, mm, o, mm. Um. Smak taki, taki mamby fioletowy. A potem taki orężada taka, żeby wybuchła, albo taki firework. Nie wiem, jak to nazwać, ale dziesięć na dziesięć. To odkładamy. Żółty. O, taki.
Banan. Albo cytryna. Cytryna. Mm. dziesięć na dziesięć. Mm. O, jeszcze tu mam te. Jeszcze mam tutaj takie pisane. Dobra, więc zacznijmy. Czerwony. Już jadłam go. Mówiłam, jaki mam smak. Najpierw orężada czerwona. Takie, to się je kabelki. Pomarańczowy. Na pewno już te, bo jadłem. Pomarańcza niezbyt lubię. osiem na dziesięć. Dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Żółty nie mam. Niebieski. Nie, niebieski nie, tylko ten zielony. Dobra. Jabłko. Pyszny. Mówiłam już jak dziesięć na dziesięć. Czerwony. Mm. Mówiłam jak. Ten, ten. Wziąłem obydwa. Mam obydwa smaki. Na początku poczułam gumę balonową. Tam jakby trawę i marchewkę. Dobra. Zapraszam do oceniania. Bye, cześć kochani.